Dzień dobry, z tej strony Ruda Julka Kulka, a w dzisiejszym filmie będziemy malować Monalizę na aucie. Monalizę na aucie. O co tutaj w ogóle chodzi? Bierzemy Bawarę i będziemy tam malować Monalizę. Czy wiem, jak to zrobić? No nie bardzo, ale mam spreje, farby i Monalizę, także jakoś to będzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście do tego przedsięwzięcia muszę się jakkolwiek przygotować i mam do tego pędzle i marker. Jest też Monaliza i sporo chęci do zrobienia tego questa. Ostatnio jak byłam na górce B M W, to stwierdziło, że jednak nie odpali. Pcham, pcham, Jezu, no przecież jest paliwo, jest piętnaście litrów paliwa, przecież jest gaz, o co chodzi, o co chodzi, górka nie jest duża. No i najprawdopodobniej to pompa paliwa, bo jak się skończy gaz, to nie jedzie. Ale póki jeździ, kto by o to dbał? No nie, pękła mi sznurówka, no co za los! No nic, idziemy malować Bawarę! Tutaj mamy wodę do farb i pędzli, ale wiecie co, przyda się trochę wody, bo musimy przemyć maskę, a samą ścierką nie będziemy szorować, no bo co wtedy wyszorujemy? Niewiele. Jest bomba. Dobra, maska jest umyta, teraz zostało przerysować szkic i jak będziemy mieli zarys, jaka duża będzie ta Mona Lisa, to będzie trzeba ją wyszlifować i dać podkład. Jeśli zapytacie, czy wiem, jak to zrobić i czy wiem, jak to namalować, odpowiem Wam nie. Ale mam marker, szkic Monalizy, także lecimy. Teraz jestem w pełnym słońcu, ale zaczęło być cokolwiek widać. Tutaj mamy naszą referencję, a tu jest ym, nasza Kardashianka Mona Lisa. Musimy trochę tutaj pozmieniać, ponieważ tutaj mamy za dużo miejsca wolnego, a tutaj wchodzi ona nam na szybę. Także całość przenosimy tysiąc. Myślę, że tysiąc będzie jak największą okejką. A, paluszki, paluszki gorące. Ale pamiętajcie, na sposoby są sposoby. Tutaj położę papier ścierny i będę trzeć farbą. Nie będę ukrywać, zanim powiecie Ruda, ale sobie wybrałaś pogodę, przecież to było oczywiste, że blacha będzie gorąca. To powiem Wam, że przez poprzednie trzy dni padało, także robimy to dzisiaj, bo jest to najbardziej stosowna pogoda z ostatnich pogód, które mogły być stosowne. Mona Lisa nam chce odlecieć. Dobra, teraz kładziemy bazę i będziemy to malować. Co nam zostało? Ok, takim protipem, jeśli będziecie cokolwiek kiedykolwiek malować puchą, to pamiętajcie o tym. Dobra, a więc minęła chwila i zmieniło się kilka rzeczy. Po pierwsze, zrobiłam zarys farbą już na gotowo. Po drugie, chciałam powiedzieć, zaszło słońce i jest już przyjemnie, ale jak widać, znowu wyszło. Czasu też za wiele nie mam, bo słońce wyjdzie zaraz po tym, jak ta chmura przejdzie dalej, a idzie. Musimy się pozbyć tego białego, brzydkiego... Um, Lakieru, który jest poza naszą Monalizą i czym to najlepiej zrobić. Tego jeszcze nie wiem, ale na pewno czymś na bazie alkoholu. I naprawdę bardzo chciałam to zrobić zmywaczem do paznokci, ale takiego nie mam, ani nikt z sąsiadów również takiego nie ma. W takim przypadku muszę sobie poradzić w inny sposób. I mam tutaj benzynę i szmatę. Lecimy. Aha, i nie róbcie tak w domu i tym bardziej bez rękawiczek. Nie jest to ani trochę zdrowe, ani rozsądne. Ale <laughs> jak to się mówi, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Czy w tym momencie łamię wszystkie możliwe zasady malarstwa? Tak. Czy to powinno być żółte? Nie. Ale czy jest? Tak. Co na to powiem? Szczerze mówiąc, odbiera mi mowę, jak o tym myślę i jak to widzę. Mam nadzieję, że to jakoś wyklepiemy, ale czy tak będzie? Nie wiem. Skąd ten brak energii w moim głosie? Maluję to już którąś godzinę, mimo że nie wygląda, jakby było malowane którąś godzinę. Co począć dalej? Chyba trzeba zrobić twarz i później pomyśleć, co będzie dalej. Moi drodzy, ostatnie szlify, tak to wygląda na ten moment, także myślę, że jest tutaj mocno. Tutaj oczywiście ruda Julka kulka i co trzeba zrobić? Nałożyć tutaj klar. Czy do końca wiem, jak to zrobić? No, ani trochę nie wiem. Nie no, dobra, akurat wiem. Tyle z Monalizy. Zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym projekcie.